A ciebie często tu wzywają?
Jak mogłem przerobić dla ciebie instalację radiowęzła?
To przez mój diabelny urok.
Co ty gadasz? Stary, Hulk prędzej zróżowieje niż ona się obróci.
Może z zazdrości.
Więcej nie przerobię dla ciebie żadnej instalacji.
Słuchaj, po co robić w szkole alarm na duchy, jeśli nie jest nieznośnie głośny? Nie wiedziałem, że wyleci od tego szyba u dyrektora.
Zapraszam pannę.
Idź do środka. Serio, gościa lepiej nie wpieniać.
Tak, zwłaszcza, że my tam wchodzimy zaraz po tobie.
A to co?
Zostaw to.
O, kiedy ty myłaś uszy?
Bo zaraz zajdzie słońce.
<laughs> Słuchaj, może lepiej już tam wejdź.
Ta dziewczyna to prawdziwa niełużka.
Co?
Podoba mi się cała, ale nie uszka.
<laughs> Jej, i ty nie masz dziewczyny.
<laughs> Właśnie. No.
What you get is what you see. No more maybe it's Maybelline. She can give you everything you need. She's the girl next door. Nice but naughty, a heart that's pure. She's the girl next door. She's for me.
Ach. Stary, tam było tyle woskowiny. Naprawdę nie mogłem wyjąć słuchawki. Wciągnęło ją z powrotem.
Woskowina tak nie działa.
Też tak sądziłem. Wiesz, teraz rozumiem, dlaczego mnie nie słyszała.
Ta, a może ona cię olała? Tak samo jak wszystkie inne.
Jak ktoś od ciebie ucieka, to cię nie olewa.
Cześć! Taką macie karę za alarm na duchy?
Słuchaj, mogę cię o coś zapytać? Czy dziewczyny mają więcej woskowiny? Może tu chodzi o dojrzewanie?
Faceci mają puste głowy, czy tylko Benny, co?
No, widzisz, to nie takie proste. Nie zaczekała na odpowiedź.
Nie zdaje ci się, że rośnie tu więcej chwastów niż zwykle?
Chyba pieli się je tylko jak ktoś ma karę. No.
Nie, ogrodnictwo to nie kara, panowie. To niezwykła okazja.
Okazja, żeby pobrudzić i podrapać sobie dłonie?
Nie, okazja, by zajrzeć w siebie. Wyrwać chwasty ze swojej duszy.
A.
Ale musicie wyrwać korzenie, żeby chwasty więcej nie odrosły.
Łatwiej by było rozpylić jakiś dobry środek.
Dziękujemy, że nam pan to mówi, ale... Po co ta mowa?
Zwykłe łobuzy zatykają sedesy. Wy grzebiecie w radiowęźle, tłuczecie mi szybę, gadacie o kosmitach.
<laughs>
Martwię się o was.
To co, mamy zapychać sedesy?
Nie, nieważne. Pielcie dalej.
Stary, to o tych chwastach było strasznie emo.
Wie ktoś, dlaczego o takiej chorej godzinie dali taki odlotowy koncert? Jej! Co, zauważyłaś moją wyjątkową koszulkę?
Co za jedna zła?
To jedna łza.
Ty? Słuchasz jednej łzy? Więc lubisz coś fajnego? Słyszałeś nowy remix Serca w rozpaczy?
Ha! Usłyszeć go to jedno, ptysiaczku. Obejrzeć go to jest dopiero czad. Właśnie ściągam ich akustyczną, arktyczną płytę koncertową. W tej chwili.
Serio? Próbowałam to ściągnąć w stu miejscach, ale dostaję tylko nagranie jakiegoś nieudacznego wokalisty.
Zostałeś znikrolowany. To wstrętne!
Właśnie.
Znalazłem torrenta, gdzie na pewno jest to. Najwyższa rozdzielczość, dźwięk dziesięciokanałowy, ponad dwieście gigabajtów jednej łzy, lęku i frustracji. No co?
No co? To, że mam coś z tobą wspólnego.
Dwie rzeczy krwiopijna, koleżanko. Moja pokrewna dusza.
Idę zmienić tę koszulkę.
Ciekawe, czy najpierw przyjdzie alergia, czy udar słoneczny.
Ach, stawiam na udar. Spaliłeś się na skwarkę. Ach, to ona. Spróbuję jeszcze raz zagadać. Zaserwuję najzabawniejszą historyjkę.
Och, no przestań!
Cześć, Sara. Guziczki są z drugiej strony.
Ale żart. Pewnie jakiś wirus. A mógłbyś zajrzeć w wolnej chwili?
Jasne. <laughs> Żaden... O, problem.
Dzięki, Eitan. Będę ci wdzięczna do twojej grobowej deski. Nie do mojej, bo wiesz, ta cała nieśmiertelność. Nara.
Dlatego już mnie nie wpuszczają do kręgielni. <laughs> Wiesz co, jesteś taka interesująca. Może powiesz mi coś o sobie?
Jaka laska nie reaguje na anegdotę o kręglach i nie chce mówić o sobie?
E...
Dziwne.
O dziwnym mowa. Cześć, Rory. Co jest?
Erika i ja lubimy taką samą muzę.
Jedna łza? To ci, co śpiewają, jak ciężko być nimi, tak?
Tak, to właśnie do mnie przemawia. Oni, bogaci i sławni, ja, wampir. Nie rozumiecie nas.
Ciebie nie zrozumie nikt i nigdy. Żadna różnica, jakiego słuchasz zespołu.
Tak się tylko wydaje. Ale wiesz, jak jest w tej piosence. Najlepsza będzie przyszłość!
A! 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 Czaisz, co tu się dzieje?
Tak. Wytwórnie płytowe zaczęły wreszcie walczyć ze ściąganiem muzy.
Nie, ale w tym coś siedzi.
No, ze cztery gigabajty czadowej nuty. Oddasz mi to?
O nie. Ale powiedz, gdzie ostatnio to podłączałeś?
W domu nie wolno mi nic ściągać. Zdaniem starych internet to zło.
Ale ty już jesteś pozbawionym duszy nocnym łowcą. Jakie zło ci grozi?
Facet, jakby wiedzieli, że jestem wampirem, dostałbym szlaban na miesiąc. Ściągnąłem już osiemdziesiąt procent mojego życia miłosnego. Myślę, że jutro ja i Erika się dobrze zgramy.
Hej! Czy ten kabel się ruszał?
Co to takiego?
Nasze zadanie.
Nie, proszę.
Dobra, zgoda. Bardzo chcę zobaczyć ten film.
A jeszcze się nie ściągnął, ale mogę sam dać ci małą próbkę.
Przestań! W tej chwili i na zawsze. Kiedy to się skończy ściągać?
A dzisiaj ściąga się w pracowni komputerowej. Jak chcesz, to ci wypalę D V D.
Świetnie, to ja wieczorem tu zajrzę po płytę.
To... randka?
Nie chcę, żeby ktoś nas widział razem.
Aha, randka we dwoje. Przyniosę świecę.
Ech, ale dziwne. Chlorofilowo-polimerowa ektoplazma. To jakby krzyżówka paranormalnej rośliny i kabla do netu.
To ta roślina rośnie w kablach?
Nie, są połączone. Półżywe, półplastikowe. Jak niektóre laski.
O, celnie! W necie niczego takiego nie znalazłem.
Tak myślę...
Mm, ja też. Jakby to było mieć na stopach oczy? Zawsze bym wiedział, gdzie idę.
I po potknięciu miałbyś podbite oko.
A nie, miałbym przeźroczyste buty.
Ech. Dziwne. W laptopie Sary nie ma wirusa. Problem sprzętowy?
Stęchły zapach, jak babcine rajtuzy.
Otwórzmy to.
O, cyfrowa sałatka. Ugh. Masz.
Daj.
Pewnie to samo, co w odtwarzaczu Roriego. I w kablu z pracowni. Komputer? Kable, odtwarzacz? Chyba mam teorię.
Serio?
Mam teorię, że ty powinieneś wiedzieć, o co lata.
Mnie się wydaje, że coś dziwnego rośnie w szkolnej sieci komputerowej.
Mm, właśnie. Wiedziałem, że coś z tego będzie.
Trzeba wrócić do szkoły i zniszczyć to.
Ach, mam inną teorię. To będzie straszne. Miałem słuszną teorię. Czy wcześniej ten korytarz też był taki upiorny i złowrogi?
Eee, nie jest tak źle. To tylko pusty korytarz. Bijący dziwnym blaskiem i emanujący złem. Tak, jest strasznie!
Wejdźmy do środka i miejmy to za sobą.
Tak. Eee, to chyba za późno.
Rany. Szybko się rozsiewa.
Zarośnięta dziewczyna. Co teraz?
Znajdźmy jakiś odchwaszczacz, bo nie zamierzam pielić ręcznie twarzy tej koleżanki.
Idź do sali chemicznej, zadzwonię po Sarę.
Halo?
Cześć Sara, to ja.
Cześć, co z laptopem? Proszę, powiedz mi, że go ożywiłeś.
Eee, nie do końca. E, jesteś dziś zajęta?
Już nie. Erika spotkała faceta, jak szłyśmy do kina i zostałam sama.
Ekstra. Znaczy, e, przyda nam się pomoc. To nawet ma związek z laptopem.
Zaraz, ja mam ci pomóc z komputerem, to ty jesteś tutaj molem komputerowym.
No, tu akurat nie chodzi o oprogramowanie. Lubisz ogrodnictwo?
Jak raz miałam roślinkę, zdechła w tydzień.
Świetnie. Trzeba zabijać roślinki.
Nie powinniście wdychać tylu odczynników. Zaraz tam będę.
Dobra, czas wyrwać chwasta!
Dawaj. Zaraz, zaraz, czekaj, bo jej poparzysz twarz. Pryskaj w korzenie, znaczy w nogi.
Mogę powtórzyć tekst.
Jeśli musisz.
Czas wyrwać chwasta!
Stój, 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 stój!
Stoję! Co widziałeś?
Jakieś drzewo. Było wściekłe.
Po czym poznałeś? Dusiło wiewiórki?
No nie! Naprawdę myślałem, że zdążycie to jakoś załatwić. Chyba ściąganie mi się nie zerwało.
No to może poszukamy tego drzewa w necie.
E, nie tu. Coś mi mówi, że lepiej w ogóle nie dotykać tych komputerów.
Ta, Nie łączy się ze szkolną siecią. Nie ma zasięgu.
Pójdziemy do mnie.
No a co z nią?
Eee, najpierw lepiej się dowiedzmy, o co tu chodzi. Środek na chwasty nie daje rady.
Tak. Wezwać lekarza? Ogrodnika? Serwis netu?
A może ją podlejcie i postawcie gdzieś na słońcu?
To jeszcze tu wrócimy. Szybko. Rory, miałeś nie dotykać!
O mnie się nie martw. Jestem wielkim, wrednym wampirem krwiopijcą. Już ja o siebie zadbam.
Chodźmy.
Uuu, waniliowy ranek.
Benny, zobacz tu. Kilka tygodni temu ścięli najstarsze drzewo w mieście.
Stało koło szkoły.
Tak. Pod tym drzewem druidzi odprawiali rytuały.
Nasiąkało sobie magią przez wiele lat, a teraz ktoś je ściął? Mści się za to?
No, jakby mnie ktoś uciął nogi, wkurzyłbym się.
W takim razie co trzeba zrobić w szkole?
Wiesz, jak powiedział dyrektor, chwasty usuwa się z korzeniem.
Czyli pracę w ogródku. Czas wyrwać chwasta!
Znowu nie starczy.
Starczy.
Jakiś ludzki bar sałatkowy?
Przepraszam, coś dziwnego tu urosło. Eitan i Benny to naprawiają.
Yy, nie mów, nie obchodzi mnie to, tylko chcę stąd wyjść. Skóra mi cierpnie.
Wyglądasz bardzo ładnie.
Dzięki. Jestem na randce.
Ze mną?
Nie. Z facetem, który mi się choć trochę podoba. No, gdzie ta płyta?
A, a już prawie. Usiądź. Poczekamy i się pozwierzamy.
Odpada. Facet myśli, że jestem w łazience. Wrócę tu, jak mi kupi deser.
Nie mogę się doczekać.
Ach, tutaj jest. Raczej było.
Straszny ten pień. Możliwe, że drzewo chowa urazę?
Za co?
Zrobiłem na nim napis. Benny kocha Sally. I Beth, Kylie, Delle, Erikę, Catwoman.
Benny! Dobra, no to co teraz?
Teraz? Żeby to zatrzymać, trzeba wyciąć korzeń.
Korzenie prowadzą do szkoły.
To drzewo nie chciało umierać.
To będzie chyba główny korzeń.
Co ty?
To są kable internetowe. Ten dziwaczny korzeń w nie wrósł.
Czyli będzie więcej pracy?
Otwórzmy skrzynkę.
Chyba coś trzyma drzwiczki.
I to mocno.
Może nawiedzona rosiczka chciała sobie pościągać jakieś filmy? <laughs> Co?
Trzeba odciąć korzeń. Odłączmy tę dziewczynę.
Tak. Wkracza ogrodnik.
Na nic lepszego cię nie stać?
Przykro mi.
No tak, już jej <laughs> lepiej. Dzyń, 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 dzyń! Właśnie ściągnąłem sobie pewną randkę. Co się dzieje? Przecież to coś to nie jest żaden teledysk jednej łzy. Żegnaj, brzydki wygaszaczu! Nikt cię nie uratuje przed władcą wyłącznika! Papa!
Co to za skąpiec, że chce jedno ciastko na spółkę?
Erika! Uciekaj stąd! Ratuj się!
O, dobra.
Nie! Czekaj! Wracaj!
Uuu. Też przestaliście czuć, że sprawa załatwiona?
A gdzie jest Benny?
Uff. Skąd to wziąłeś?
Ze schowka. Zawsze dozbrajaj się na level z bossem. Jazda!
Tak jest. O, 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 o.
Nie zdoła mnie zniszczyć trucizna ani ostrze! Wyrośnie tu nowy las! Na nawozie z nędznych ludzkich dusz!
No to teraz mamy wściekłe drzewo! Ono też się dozbroiło! Roriego!
O!
To coś jest teraz kablem i komputerem! Herbicyd już na to nie działa!
Ale rozwalenie działa na prawie wszystko!
Ona ma rację!
Zaraz! To pół drzewo, pół komputer. Może wirus je zawirusuje i, i jakoś wykończy.
Skąd ty wziąłeś wirus komputerowy?
Włamywałeś się już do systemu, prawda? Teraz mnie kryj!
Przed czym cię kryć?
Tłucz to drzewo i nie daj mu zatłuc mnie! Chyba proste! Jeszcze chwilę.
O tak! I to się nazywa hakowanie!
Precz, pasożyty!
Zrobię ci rozwałkę!
Idę do ciebie!
Ej, drewniak! Zaraz cię znikroluję!
Nie! Nie! Tylko nie to! Nie!
Rory! Nic ci nie jest?
Wiecie, miałem dziwaczny sen. Chyba byłem marchewką i znigrolowali mnie.
Dlaczego Dyr uważa, że to nasza wina?
Może czas zacząć zatykać toalety? Będzie łatwiej.
Dzięki, że go naprawiłeś.
Spoko.
Masz płytę jednej łzy?
Tutaj.
Gdzie?
Nie tak zaraz. Jak mnie napadło drzewo, to ty zwiałaś. Nie chciałaś mi pomóc. Wiesz co? Z nami koniec.
Nieważne, ale daj tę płytę.
Nie.
Proszę.
No zgoda, zgoda, nie chcę się gniewać. Umówisz się ze mną?
Nie ma szans.
Nieźle.
No, prawie się jej postawiłeś.
Wszystko w swoim czasie. W swoim czasie.
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International S D I Media Polska. Reżyseria Artur Tyszkiewicz. Dialogi Piotr Radziwiłowicz. Wystąpili Wojtek Rotowski, Piotr Deszkiewicz, Agnieszka Mrozińska, Krzysztof Królak, Izabela Dąbrowska, Michał Podsiadło, Martyna Sommer, Jakub Molenda, Mirosława Krajewska, Daniel Salman, Przemek